Czy pamiętasz swoje pierwsze wrażenie z Bażantarni?
Przewyższenia, jakie można nastukać na krótkiej tak naprawdę pętli.
Przechodzi on w tak zwany hardcore, czyli taki odcinek około dwukilometrowy, gdzie wycie wilka, które startuje w Tolkmicku i wycie wilka na początku trasy ma do pokonania też bardzo fajne widok-, widokowe miejsce, czyli
Mamy piękną polanę, która jest wycięta w kształcie obrysów Polski, tak jakby, jak zobaczycie sobie na satelicie. Yy, zaczyna się najcięższy podbieg na trasie, tak naprawdę.
chyba tak, chyba tak, nazwany przez nas potocznie.
Yy,
Jest to miejsce magiczne, tajemnicze. Nie będziecie zbyt długo w Szwajcarii, <laughs> przynajmniej pruchnickiej.
no i co? Zmierzamy w stronę yy, naszego strażnika lasu, czyli
Będziecie mieli gratisowy punkt, tylko cicho, nikomu nie mówcie. Za to nas nie lubicie niestety.
drobiazg, już będziecie lecieli na skrzydłach Wiktorii, jak to się mówi.